Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym Państwu zaprezentować nasz plugin, jakim jest masowa realizacja zleceń. Umożliwia on zamknięcie wielu zleceń jednocześnie bez konieczności zamykania pojedynczych pozycji. W tym celu wejdziemy sobie na nasz ekran zleceń i na potrzeby testu utworzymy sobie dwa zlecenia. Ja utworzę sobie tu zlecenia, które będę, które będą zleceniami materiałowymi, czyli tymi, które są definiowane przez system jako zlecenia, które realizujemy bez konieczności wskazywania odbiorcy zewnętrznego. Tutaj oczywiście postawi mi się lista wariantów dla produktu, który chcę wyprodukować oraz zapisuję. Tu możemy sobie, jeżeli mamy wiele zleceń na ekranie, możemy sobie oczywiście nasze zlecenia filtrować po kolumnie, po której chcemy, według informacji, po której chcemy to filtrowanie tutaj umieścić. W pierwszej kolejności należy wykonać dla tych nowo dodanych zleceń bilansowanie właściwe, czyli tą weryfikację stanów magazynowych wraz z zarezerwowaniem odpowiedniej ilości surowca do wykonania tych produktów. Proszę też zwrócić uwagę, że jeżeli nie mamy zaznaczonego checkboxa w prawym dolnym rogu, nasze zlecenia zakończone znikną z listy po ich zapisaniu. W pierwszej kolejności wykonujemy właśnie to właściwe bilansowanie. Ja tutaj mam ustawioną opcję w konfiguracji z widokiem parametrów bilansu, który, za pomocą którego możemy też tutaj w tym miejscu na przykład wskazać magazyny, z którego chcemy zarezerwować składniki. Wykonam również to właściwe bilansowanie dla drugiej pozycji nowo, nowo stworzonego zlecenia. I teraz jak mamy już właściwie zbilansowane zlecenia, by móc zrealizować je zbiorowo poprzez nasz plugin, należy w pierwszej kolejności z kontrolem, przytrzymując kontrol, zaznaczyć te zlecenia, które chcemy zrealizować. Później w naszym punkcie monitorowania wybieramy opcję Zadanie, zrealizuj zlecenia i otworzy się nam okienko z informacją, wskazaniem dla tych zleceń, które zaznaczyliśmy do realizacji, z nazwą produktu oraz ilością, która ma zostać zrealizowana.
I teraz możemy wybrać datę, w której chcemy zrealizować masowo nasze zlecenia. Tu automatycznie podstawi nam się data dzisiejsza. I tutaj są ważne dwa checkboxy, które mieszczą się po tej stronie. A mianowicie domyślnie ustawiona jest wartość realizuj wszystkie, które można oraz mamy realizuj do pierwszego problemu. Czemu tu służy? Jest to opcja, która w sytuacji, gdy zlecenia nie będą mogły się zrealizować, pojawi nam się komunikat błędu z informacją, z jakiej przyczyny nie może zostać zrealizowane dane zlecenie. Zwykle problematyczne mogą tutaj być sytuacje, w których powiedzmy, że zlecenia, które chcemy zamknąć, nie są właściwie zbilansowane, ponieważ brakuje tam jakiejś ilości surowca do produkcji. Wtedy nie będziemy mogli ich zamknąć masowo i system pominie to zlecenie, którym nie mamy kompletu surowca. Jednakże jeżeli będziemy mieli tutaj wszystko właściwie, zostanie to zrealizowane. Ja zaznaczę sobie oba te checkboxy, następnie wybiorę opcję Realizuj. Zależnie od tego, jak dużo będziemy mieli tych zleceń, tak długo będzie nam się mieliło to ta realizacja. Oczywiście ja tutaj dla, na potrzeby testu miałam tylko dwa, więc poszło to dosyć szybko. W momencie, gdy to pole nam się wyszarzy, możemy to interpretować jako zakończenie realizacji. Teraz możemy już zamknąć i nasze zlecenia zostały zrealizowane. Jak sobie odznaczymy, to znikną z listy. Dziękuję Państwu uprzejmie. Zapraszam na kolejne filmiki.